Cześć, to ja, dzielny policjant z tego super zestawu. Zobacz, co razem możemy zrobić z moim niezawodnym Dodge Ram dwa tysiące pięćset Power Wagon. Gotowy na akcję? To zaczynamy! Najpierw przyjrzyj się mojemu pojazdowi. To prawdziwy twardziel. Ma niezależne sprężynowe zawieszenie, które sprawia, że mogę wjechać na każdy teren, od miejskich ulic po nierówne pola. A teraz spójrz na kabinę. Możesz otworzyć wszystkie drzwi i wsadzić mnie za kierownicę. Jest tu miejsce nie tylko dla mnie, ale i dla trzech moich kolegów z drużyny. Ale to nie wszystko. Hop, a teraz bagażnik. Jest ogromny. Możesz załadować wszystko, co potrzebujesz do naszej misji. I jeszcze coś ekstra. Zobacz dach. Mam moduł świetlno-dźwiękowy, który świeci i wydaje dźwięki jak w prawdziwym radiowozie. Do wyboru są różne sygnały: policyjny, strażacki, a nawet sygnał karetki. Możesz też zmieniać kolory kloszy. W zestawie znajdziesz niebieskie, pomarańczowe i czerwone. A co ze mną? Jestem gotowy na każdą misję dzięki mojemu wyposażeniu. Mam latarkę, kask, kajdanki, pałkę teleskopową, radio. Możesz mi to wszystko założyć i wysłać mnie do akcji. Moje ruchome ręce pozwalają mi trzymać kierownicę albo te wszystkie akcesoria, więc zawsze jestem gotowy, by działać. Hej, hej! Czy już zasubskrybowałeś ten kanał? Zrób to, aby nie przegapić kolejnych filmów o modelach Bruder. Wróćmy do pojazdu. Mam tu sprzęgło holownicze. Możemy nim odholować inny pojazd albo podłączyć pług śnieżny, jeśli trzeba będzie odśnieżyć drogę. A moje gumowe, miękkie opony z bieżnikiem sprawiają, że jeździmy cicho i pewnie. W domu, na podwórku, gdzie tylko chcesz. To co, partnerze? Czas wyruszyć na patrol i pokazać, jak działa prawdziwy zespół. Ten i inne modele pojazdów Bruder znajdziesz na todler kropka p l.